Jeżeli ty również masz pomysł na film, w którym w kreatywny sposób pokazujesz, jak wspierasz mnie w sklepie, to wysyłaj swoje zgłoszenie na e-mail kodziknitashi małpa gmail kropka com, a bardzo możliwe, że wystąpisz już w następnym odcineczku, byku.
Nitashi, norweska podłoga. Wspieraj z kodem Nitashi podłoga.
Idę. O, tam jakieś typy są. Jaki macie kod? No, to się
Kod Nitashi podłoga.
Ninja kontaktuje się z jednym z pracowników Epic Games na live po tym, co zobaczył na powtórce, a Tfue dowiaduje się od swojej dziewczyny na streamie o tym, że jest z nim w ciąży. Te newsy przygotowałem dla was w dzisiejszym odcinku, ale jeszcze przed tym mam dla was wyniky konkursu na słuchawki z poprzedniego odcinka. Przyjacielu, wysłałem ci zaproszenie na Epic Games, więc przyjmij i odezwij się, a na pewno otrzymasz nagrodę. W dzisiejszym odcinku mam dla was takie same słuchawki do wygrania. Drugą parę, więc jeżeli ktoś z was myśli, że nie mam tyle sprzętu, to łapcie fotkę. Bierzcie udział, moi drodzy, wpisujcie najlepszy kodzik w sklepie, czyli Nitashi Podłoga, oraz napiszcie pod spodem komentarz z waszym nickiem z Fortnite. Zwycięzcę drugiej pary słuchawek wylosujemy już w następnym odcinku, czyli jutro. Dodatkowo do tego wszystkiego dokładam wam mega fajną zabawę, czyli jeden nowy wspierający to trzy fałdolce dla was. Więc jeżeli do jutra dołączy na przykład przykładowo tysiąc nowych wspierających, to rozdam wam aż trzy tysiące fałdolców. To jak, moi drodzy, mamy deal? No to wpisujcie kodzik, a ja zaczynam odcinek. Let's go! O co tak naprawdę chodzi z Ninją? Tyler na jednym z ostatnich streamów zginął w niemożliwy według niego sposób, po czym postanowił wszystko zgłosić do Epic Games poprzez bezpośredni kontakt z nimi. Głównie chodzi w nim o to, że Ninja, mimo tego, iż stał jedno piętro nad przeciwnikiem, to w ogóle nie słyszał jego kroków ani samego przeładowywania broni, więc wyszedł z budynku i został zabity właśnie przez tego oponenta po prostu w plecy, po czym całą zaistniałą sytuację postanowił zgłosić do jednego z pracowników Epic Games oraz mu się pożalić. A zresztą, moi drodzy, zobaczcie, jak to wszystko wygląda.
Bro. Get rid of the time again. I, I want to I want I want to explain something to you guys. I want to show you guys why I I get like, I don't want to say baited, but like how I die. Right? I'm not stupid. Let me show you why. Let me break it down. What was going through my head? Okay?
All right, so I just got shot, right? Here's this guy. Here's this brick. I build up. Beep, boop, bop. I grab this. I don't hear, by the way, the moment I get in this building, I don't hear a single footstep. There's no audio. Zero. Zero audio. Okay? And I'm not saying that he wasn't moving or like, he, he literally just, he wasn't moving. <laughs> He, I'm not saying he was moving and I didn't hear it. He literally was just hiding, okay? Find him. Here's this guy. No idea he was there. And oh, well, look who it is, dude. Look who's back. I didn't even know. <sighs> Man, you think these kids would learn. I always forget who to actually contact. All right. Well, even not knowing who this kid is, or that he was there, I'm here, no audio, don't hear anything, trying to break this. Don't see anyone, right? Open this. Still don't see him. Then I see this pyramid. So I'm like, okay, maybe he like dropped down, placed the pyramid to not take fall damage. And then like, and so I'm like, that's my thought process. He's left. He uses pyramid. I sit here and I'm waiting. And then I see this guy emerge, right? So now I'm thinking he shot me there, dropped down, and then looted this. There was definitely time for him to be there. But unfortunately, our very talented individual is playing Fortnite the way he likes to play it. The only way he can get a kill. Hiding, waiting until someone's in a previous engagement, and then attacking. This guy might be the worst player in the game. I reported him, or I texted uh, D M Mooney. I feel so bad for him, dude. How lonely. Not playing with friends. He's got no friends. Not in school, right? So what, what is he actually doing? How old is this kid? He's, he's like, what, fifteen, thirteen?
Czy według was w tej sytuacji Ninja miał rację? Według mnie troszeczkę chyba za bardzo się uniósł, ponieważ jak mogliście zobaczyć, w pewnym momencie przeciwnik stał w jednym miejscu i kampił na idealną okazję, więc Ninja po prostu mógł go nie usłyszeć. Ostatnio reputacja Tylera się poprawiła i mam nadzieję, że nie wróci znowu na drogę wyzywania i zgłaszania każdego gracza, którego zabije. A wy co uważacie? Czy w tej sytuacji zawinił sam Ninja, a może jednak był to błąd gry? Zagłosujcie w ankiecie w prawym górnym rogu ekranu, byki.
Przed przejściem do newsa o Tfue przypomnę wam tylko o tym, że zostały ostatnie trzy dni. Dokładnie, kochani, trzy dni, ponieważ dwudziestego maja jeden z was otrzyma ode mnie konsolę Xbox, P S cztery albo Nintendo wartą tysiąc trzysta złotych. Totalnie za friko, więc bez zbędnego gadania, byczki, wpisujcie mój kodzik w sklepie Nitashi Podłoga i wasze niki w komentarzach pod filmem, ponieważ naprawdę będę wszystko weryfikował, a jeden z was może wygrać mega wartościową nagrodę. Tfue dowiaduje się od swojej dziewczyny, że jest z nim w ciąży na streamie. Tak, kochani, taka sytuacja miała miejsce na ostatnim streamie Turnera. Wiem, że może wydawać się to delikatnie abstrakcyjne i bardzo dziwne, lecz rzeczywiście takich słów użyła Corina, czyli właśnie dziewczyna Tfue. Podczas transmisji grali oni w bardzo popularne w internecie kalambury i Corina miała do narysowania hasło pregnant, czyli ciąża w języku angielskim. Gdy Tfue zobaczył to zdjęcie, myślał, że Corina sobie z niego po prostu żartuje, a ona powiedziała mu, że tak naprawdę to wszystko to prawda, tak wiem, masło maślane, i nie wiedziała, jak mu o tym wszystkim powiedzieć. Ciężko wyczuć, czy to były żarty, czy też nie, ponieważ naprawdę mówiła z ogromnym przekonaniem w jej głosie. Ale według mnie z takich rzeczy nie powinno się żartować, takie jest moje zdanie, ale pozwolę wam samym ocenić, oglądając shot z całej tej sytuacji.
Fuck is that?
Wait, I already got it wrong.
Fucking clean, yo.
What is it? Oh, I know what it is. I don't know how to spell it. Oh, I spelled it right. Thank God.
What?
<laughs>
What?
Fucking flawless drawing, yo.
Your drawing looked like a fucking, like, I, I was looking up like geysers and shit. Why was the water coming out of the ground? Why did you draw it with blue?
Oh, sh wait, it tells us what how long the fucking word is, yo.
Yeah, what?
<laughs> Corn. Corinna. <laughs> Corinna is pregnant.
What the f- Is it actually? Oh my god.
Surprise!
Dude, this game's dog shit, yo. Chap cheated, dude. Why am I saying shit out loud? This is fucking bullshit.
Yeah, yeah.
Why didn't you guess the word yet?
<sighs> Oh my god, dude. I fucking quit. Oh my god.
This is the easiest one ever.
Stop fucking stream sniping, dude. I need to mute my fucking.
<laughs> What?
You said pregnant and then you didn't type it.
Um.
Yes, I am pregnant. I didn't know how, how else it come out.
No i jak, moi drodzy, uważacie, że Corina mówiła na poważnie i naprawdę jest w ciąży z Tfue, czy po prostu żartowała, chcąc podbić mu publikę i oglądalność? Koniecznie dajcie znać, co o tym myślicie, ale według mnie, jeżeli nawet był to żart, to nieśmieszny, a jeżeli była to prawda, to o takich rzeczach nie powinno się mówić na live. Takie jest moje zdanie, część z was może się z tym zgadzać, a część nie. Ja powiedziałem, jak ja to wszystko widzę. Bardzo wam dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. To była czysta przyjemność nagrywać dla was ten już dwudziesty jubileuszowy odcinek newsów. To dzięki wam ten kanał tak bardzo się rozwija. Z dnia na dzień jest was coraz więcej i bardzo wam dziękuję za wszystkie wasze łapki w górę oraz za wszystkie wasze subskrypcje z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, kochani, aby brać udział w giveawayach. Każdy nowy wspierający to trzy fałdolce dla was, czyli tysiąc wspierających to trzy tysiące, Nintendo, Xbox albo P S cztery dwudziestego maja oraz słuchawki w następnym odcinku. Tak, wiem, tych giveawayów jest naprawdę mega dużo, ale mam nadzieję, że będziecie brali udział, moi drodzy. Trzymajcie się, a my widzimy się już w następnym odcinku jutro, czyli na odcinku memiarzy. Macie takiego delikatnego spoilera. Pozdro byczki, trzymajcie się i widzimy się, tak jak powiedziałem, jutro. Cześć!